Już od dziecka wiedziałam, że nie jestem tą uprzywilejowaną, że moje istnienie w rodzinie Nowaków to bardziej wynik przypadku niż dumy czy radości, bo kiedy byłam mała, często słyszałam, jak mama mówiła ciotce przy kawie, że Zuzanna to taka problematyczna, nie to co Kacper, nasz złoty chłopiec, i z biegiem lat te słowa zakorzeniły się we mnie głęboko, jakby były ostrymi kolcami, które wbijały się za każdym razem, gdy próbowałam zrobić coś dobrze. Ale to zawsze było za mało, za późno albo po prostu nie tak, jak oczekiwali, bo Kacper był ich dumą, wysoki, przystojny, z wynikami w nauce i piłce nożnej, z charyzmą, która przyciągała ludzi i z tym zimnym uśmiechem, który zawsze miał w zanadrzu, gdy mnie upokarzał, a mama śmiała się wtedy z jego żartów. Ojciec kiwał głową z aprobatą i mówił: trzeba znać swoje miejsce, Zuza, Kacper ci tylko pokazuje świat takim, jakim jest. A ja chowałam się wtedy do swojego pokoju i pisałam w zeszycie, jak bardzo chciałabym mieć inną rodzinę, jak bardzo pragnęłam, żeby ktoś mnie widział naprawdę, bez porównań, bez szyderstw, bez tej bezlitosnej atmosfery, w której każde moje słowo było analizowane, oceniane i z góry uznawane za głupie albo niepotrzebne, aż w końcu, w wieku dziewiętnastu lat, uciekłam z domu, zabierając tylko plecak, starego laptopa i serce pełne ran, których nie potrafiłam nazwać, ale które krwawiły przy każdej rozmowie z mamą, bo nawet wtedy, gdy dzwoniła, to tylko po to, by powiedzieć, że Kacper dostał stypendium, że właśnie kupił nowe auto za czterdzieści tysięcy dolarów, albo że ich sąsiedzi pytali, co u ich syna, a nikt nie pytał o mnie, jakby moje istnienie było nieistotne, niewygodne, a ja nauczyłam się żyć w cieniu, oddychać ostrożnie i nie prosić o nic, aż poznałam Marka, człowieka, który pierwszy raz spojrzał na mnie z czułością, a nie oceną, który słuchał, kiedy mówiłam, i który poprosił mnie o rękę na klifie nad Bałtykiem, a ja powiedziałam tak, bo to był mój ratunek, moje marzenie o normalności, a kiedy urodziła się nasza córka Lena, przysięgłam sobie, że ona nigdy nie poczuje tego, co ja, że zawsze będzie wiedziała, że jest kochana, że jest ważna i że jej głos się liczy. Ale życie, jak to życie, lubi wystawiać człowieka na próbę, bo kiedy Lena miała sześć lat i pojechałyśmy na zjazd rodzinny do domu moich rodziców nad jeziorem, przekonałam się, że nie da się uciec przed przeszłością, jeśli wciąż pozwalasz jej na dostęp do swojego serca, bo z początku było miło, a Lena była zachwycona wodą, domem z wielkim ogrodem, kuzynami, których nie znała, ale których traktowała jak przyjaciół, aż do dnia, w którym podczas śniadania zaczęła śpiewać cicho swoją ulubioną piosenkę o słońcu i przyjaźni, a Kacper spojrzał na nią z pogardą i powiedział: z takiego kija taki kołek. Jesteście siebie warte, dwie bezużyteczne dziewczyny, po czym uderzył ją otwartą dłonią w twarz, na oczach wszystkich, tak nagle i tak brutalnie, że czas się zatrzymał, a Lena upadła z zaskoczenia i bólu, I nie mogłam w to uwierzyć, nie mogłam się ruszyć, bo przez chwilę znów byłam tą małą Zuzą, którą karcono za oddychanie zbyt głośno, i słyszałam, jak ojciec śmieje się i mówi: czas, by nauczyła się wstydu. A matka wzdychała teatralnie. Zuzanna nigdy nie potrafiła nauczyć się, jak wychowywać dziecko, a ja podniosłam moją córeczkę, której policzek płonął na czerwono, i powiedziałam: nigdy więcej. I wtedy zauważyłam, że mój kuzyn nagrywał wszystko, bo miał za zadanie stworzyć film rodzinny, i ten mikrofon, który był włączony, stał się moją bronią, moją szansą na wyrwanie się raz na zawsze z tej klatki, i tej samej nocy spakowałam rzeczy. Zabrałam Lenę i pojechałam do mojej przyjaciółki Igi, której mieszkanie pachniało cynamonem i spokojem, a gdy posłuchała nagrania, powiedziała tylko: zrób z tym, co trzeba, i ja wiedziałam, co muszę zrobić, bo nie chodziło już tylko o mnie, ale o moją córkę, o jej dzieciństwo, o jej godność, o jej poczucie, że świat może być dobry. I wysłałam nagranie do fundacji, w której Kacper był ambasadorem, do jego firmy, która wymagała wysokich standardów etycznych, i do kilku gazet lokalnych, które zawsze rozpisywały się o sukcesach rodziny Nowaków, ale tym razem miały do opowiedzenia inną historię, prawdziwą, bolesną i niewygodną. A potem przyszły telefony, jeden po drugim, pełne paniki, gróźb, próśb o milczenie, prób odkupienia, ale ja byłam już inną kobietą, kobietą, która postanowiła przerwać cykl przemocy, obojętności i usprawiedliwiania oprawców. I kiedy po miesiącu spotkaliśmy się wszyscy u babci, która była jedyną osobą w rodzinie, która powiedziała wprost: zawiodłam was, bo nie obroniłam waszego ojca przed jego ojcem, ale nie pozwolę, by ten wzorzec trwał dalej. Wiedziałam, że zrobiłam dobrze, że Lena miała szansę dorastać bez lęku, bez wstydu, bez potrzeby przepraszania za swoje istnienie, a kiedy po raz pierwszy zaśpiewała znów swoją piosenkę, z podniesioną głową i uśmiechem na twarzy, poczułam, że to nie jest tylko jej zwycięstwo, ale także moje, i że choć droga była długa i bolesna, to każdego dnia na nowo budujemy dom, w którym jest miejsce na miłość, na prawdę i na głos, który nie musi być cichy, by był wysłuchany. I właśnie wtedy, kiedy wydawało się, że najgorsze już za nami, że Lena odzyskała odwagę śpiewania, że ja odzyskałam spokój i wiarę we własne decyzje, pojawił się list, list polecony z kancelarii prawnej reprezentującej mojego brata, w którym znajdowały się oskarżenia o zniesławienie, celowe działanie na szkodę wizerunkową, żądanie przeprosin i groźba pozwu na kwotę dwieście tysięcy dolarów zadośćuczynienia za straty moralne i zawodowe, które rzekomo mu wyrządziłam, i choć serce mi zamarło, gdy Czytałam te słowa, choć przez chwilę chciałam zwinąć się w sobie i znów poczuć się jak ta mała dziewczynka, która zawsze przepraszała za wszystko, nawet gdy to nie ona zrobiła coś złego, to potem spojrzałam na Lenę, która właśnie rysowała nuty w zeszycie i nuciła cicho pod nosem, i wiedziałam, że nie cofnę się, że nie pozwolę mu ani nikomu innemu uciszyć mnie prawnie, bo prawda była po mojej stronie, a prawda nie potrzebuje przeprosin. I wtedy skontaktowałam się z prawniczką, kobietą o imieniu Klaudia, która prowadziła sprawy dotyczące przemocy psychicznej i fizycznej w rodzinach i która po zapoznaniu się z nagraniem, raportem lekarskim i opinią psychologa dziecięcego powiedziała spokojnie: nie tylko nie zapłacisz ani centa, ale możesz wnieść kontrpozew o nękanie i próbę uciszenia ofiary. I tak też zrobiłyśmy, złożyłyśmy pozew, dołączyłyśmy dokumentację. A gdy sąd rodzinny przyznał mi pełne prawa rodzicielskie i wprowadził zakaz zbliżania się Kacpra do mnie i do Leni, poczułam, że po raz pierwszy od lat ktoś stanął po naszej stronie, że system, choć powolny, choć nie zawsze sprawiedliwy, potrafi czasem zadziałać, kiedy ma się dowody i determinację, a media, które wcześniej rozpisywały się o awansach Kacpra, teraz publikowały artykuły o moralnym upadku człowieka sukcesu, o brutalnym incydencie wobec sześcioletniego dziecka. I choć część ludzi w komentarzach pisała, że to sprawy rodzinne i nie powinny być prane publicznie, to jeszcze więcej pisało: dziękuję za odwagę. Moje dziecko też było bite przez wujka, nigdy nie miałam siły się postawić, podziwiam cię, twoja córka będzie silniejsza, bo wie, że mama ją chroni. I każda z tych wiadomości była jak plaster na ranę, bo wiedziałam, że nie jesteśmy same, że wiele kobiet, wiele matek milczy, bo boją się, że nikt im nie uwierzy, że zostaną wyśmiane albo odrzucone przez własnych bliskich. I jeśli nasza historia miała dać komuś siłę, to warto było. Ale konsekwencje trwały, bo moi rodzice odwrócili się ode mnie całkowicie. Napisali mi długi mail, w którym zarzucili mi zniszczenie rodziny, publiczne upokorzenie brata i wciąganie Leni w dorosłe konflikty. I choć wiedziałam, że każde z tych zdań to odwracanie kota ogonem, to i tak zabolało, bo gdzieś w głębi nadal miałam ten głupi cień nadziei, że w którymś momencie mama zadzwoni, powie przepraszam, że nie obroniłam cię jako dziecka. Ale dziś chcę być przy tobie i wnuczce, że ojciec po raz pierwszy w życiu nie stanie murem za Kacprem, tylko spojrzy prawdzie w oczy i przyzna, że zawiódł. Ale to nie nastąpiło, przynajmniej nie wtedy, bo musieli jeszcze stracić wszystko, zanim zaczęli rozumieć, co tak naprawdę się liczy, bo po tym, jak Kacper stracił stanowisko, a jego żona, Marta, złożyła pozew rozwodowy i zabrała dzieci, bo miała dość jego krzyków i kontrolowania każdego kroku, zaczęło się osuwanie w dół, finansowe, społeczne i emocjonalne. Jego nazwisko, które kiedyś otwierało drzwi, zaczęło budzić niepokój, a niektórzy inwestorzy Wycofali się z projektów, które prowadził, i choć próbował wrócić do łask, mówił w mediach o pomówieniach, nagonce, rodzinnym nieporozumieniu, to było za późno, bo raz pokazana twarz agresora nie daje się już tak łatwo przykryć uśmiechem, a ja w tym czasie skupiałam się na Lenie, która zaczęła chodzić na zajęcia wokalne do pobliskiego domu kultury, gdzie poznała dzieci, które ją wspierały, i nauczycielkę, panią Irenę, która mówiła: głos to siła, ale trzeba go używać z mądrością. I Lena to rozumiała, rozwijała się, śpiewała coraz śmielej, aż pewnego dnia podczas szkolnego występu stanęła na scenie i zaśpiewała piosenkę, która brzmiała jak hymn uzdrowienia, a ja płakałam na widowni, wśród innych rodziców, i czułam, że ta mała dziewczynka, którą kiedyś byłam, też śpiewa w środku ze wzruszenia, bo została wreszcie zauważona, usłyszana, objęta. I jeśli ktoś zapyta mnie, czy było warto przejść przez cały ten koszmar, by dać mojej córce poczucie bezpieczeństwa i głos, który nie drży ze strachu, odpowiem, że tak, tysiąc razy tak. I choć straciłam kontakt z rodzicami, część rodziny, kilka przyjaciółek, które uważały, że przesadzam, zyskałam coś o wiele ważniejszego: życie, w którym nikt mnie nie bije słowem, gestem ani milczeniem, i przyszłość, w której Lena wie, że zawsze ma prawo powiedzieć nie, nie zgadzam się, to mnie boli, nie rób mi tego. A ja będę obok, żeby powiedzieć: masz rację, córko, twoje granice są święte, bo choć urodziłam się w rodzinie, która chciała mnie złamać, wychowałam się wśród ludzi, którzy uczyli mnie wstydu. W dorosłości nauczyłam się, że siła to nie milczenie, tylko odwaga, by krzyczeć, kiedy trzeba, i cicho być, kiedy to wybór, a nie przymus.